Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft. Zapraszam Was do kolejnego meczu między Maną, Polakiem, a Cytoplazmą, który w sumie nie mam pojęcia skąd jest, nie sprawdziłem tego wcześniej, a w sumie jakoś nie znam go z wcześniejszych rozgrywek. W każdym razie będzie to P V Z, jest to drugi mecz z e, pojedynku do dwóch wygranych. Poprzedni, uwaga, drobny spoiler, mm, wygrał Mana. Tak jest, dokładnie tak. Także w tym momencie, jeśli Mana wygra, to wygrywa cały pojedynek. Także no, trzymajmy, trzymajmy kciuki, nawet jeśli wolicie rasę Zerga, a jesteście Polakami, to trzymajcie kciuki za Manę. Z drugiej strony, jeśli znacie wyniki całego tego turnieju, to może specjalnie nie jest zdumiewający, może nie będzie specjalnym zaskoczeniem wynik całego tego meczu. No ale cóż, przekonamy się. Production włączone, w tym momencie już pylon w drodze, kolejny Forge Fast Expand. A u Zerga budowa dronów, cóż za niespodzianka. Dobrze, to jest mapa Metropolis. Wydaje mi się, że ona jest w pewnym sensie bazowana na Metalopolis, mapce, która już naprawdę od, od dłuższego czasu jest obecna na scenie StarCrafta dwa. Ona chyba jeszcze w becie nawet była, chociaż ostatnimi czasy została wycofana z ladera, ponieważ już no, troszkę, troszkę zbyt długo była. Zresztą niektórzy twierdzili, że ona była mm, troszkę mm, dla Zerga zbyt dobra. Tak mi się wydaje przynajmniej. W każdym razie ta mapa jest dużo większa od Metalopolis. Dwie Xel'Naga Towers dają dobry widok na środek, dają widok na te baski tutaj. Tutaj z kolei na wyspach są jeszcze dwie, dwa miejsca na bazy, ale tu jest Creep Tumor, którego trzeba zabić, zanim wybuduje się tutaj bazę. Ewentualnie Zerg może chyba zmieścić tutaj haczerkę. Nie, Zerg też na pewno nie może, to by było, to by było niesprawiedliwe. No i oczywiście oprócz zabicia Creep Tumora trzeba będzie zaczekać, aż Creep się cofnie z tego miejsca, żeby coś tu wybudować. Także jest to dodatkowe, dodatkowe utrudnienie, no bo rzeczywiście te bazy są dosyć, w dosyć obronnej pozycji, tak? Ciężko się tam dostać jakieś, warpi, jakieś ewentualne warpiny czy, czy dropy, oczywiście, ale kilka spine crawlerów ze strony Zerga czy kanonów ze strony Protossa i, i ewentualnie da się wybronić przed taką agresją. Ale przyznam się, że nie widziałem chyba jeszcze ani jednego meczu, na którym ktoś zbudowałby tutaj bazę. Być może właśnie ze względu na to, że jest to tak utrudnione przez te mm, Creep Tumory.
Dobrze, w tym momencie widzimy Nexus już w drodze, kolejny pylon, nie ma kanona, dopiero w tej chwili został budowany kanon, ale za to będzie wcześniej gateway, więc daje to e, troszkę większe możliwości e, agresji Protosowy, Protosowi. Ze strony Zerga nie ma jeszcze trzeciej haczerki, za chwilę ona powinna się pojawić, tak, trzysta minerałów zebrane, dron na miejscu i haczerka. Pierwszy Queen został wybudowany. No i w tym momencie po tym injekcie Zerg powinien na dobre zacząć dronować. Mm, tak bym się przynajmniej spodziewał. Tutaj doskonale widzi tym overlordem wszystko, co się dzieje. E, Protoss z kolei ukrył tutaj jednego probka. Bardzo słusznie. Pylon w dobrym miejscu i, i jedno sentry force field na rampie. I jest w stanie w ten sposób Mana wyrządzić naprawdę duże, duże straty Zergowi, ale zobaczymy, zobaczymy co, co Mana zdecyduje się zrobić z tym probkiem, bo alternatywa jest taka, że po prostu wykorzysta go do tego, by zobaczyć, co robi y, cytoplazma. E, Zergling w strategicznej pozycji przy wieży, kolejne zerglingi szukają, kolejny jeden zergling szuka pylonów y, w różnych miejscach mapy. Też bardzo dobra decyzja, ponieważ um, Protosi mają w zwyczaju ustawiać je, ustawiać pylony w różnych miejscach, żeby móc ewentualnie zrobić jakiś atak z boku lub po prostu zwarpować jednostki wtedy, kiedy idą do ataku. E, tutaj kolejny probek, który wszedł standardową drogą, żeby nie ujawniać tego probka. E, zobaczył, co się dzieje w bazie, czyli ten probek prawdopodobnie będzie wykorzystany do budowy pylona. To jest oczywiście tylko moje przewidywanie, ale tak bym się spodziewał. E, tutaj Zelot goni Zerglinga, oczywiście jest na z góry przegranej pozycji, ponieważ Zerglingi poruszają się z prędkością dwa dziewięćdziesiąt pięć, a Zelot bez upgrade'u dwa dwadzieścia pięć. E, także, także raczej go nie dogoni. Mm, zresztą widzimy już, że się wycofał i prawdopodobnie przejdzie do e, tej wieży, żeby zobaczyć, o, być w stanie zaobserwować, co się dzieje w okolicy, czy Zerg nie planuje jakiegoś ataku tutaj. E, widzimy, że Zerg wysyła tylko dwa Zerglingi, ale to prawdopodobnie tylko po to, żeby zobaczyć, co się dzieje przed bazą Protossa, ponieważ tymi Zerglingami nie będzie w stanie nawet przejść obok tych kanonów. Mm, tego jednego kanona znaczy. Także y, nic nie zrobi. Dziwię się, że Zerg nie zaczął tymi Zerglingami pracować nad tymi y, kamieniami, które blokują drogę do trzeciej bazy. E, no jest to, jest to bardzo potrzebne, szczególnie Zergowi, który musi być w stanie szybko mm, przesyłać posiłki do różnych swoich baz. No nie robi tego, być może kiedyś, że tak powiem, kopnie go to w tyłek i, i okaże się, że w ten sposób dużo straci. I tak jak mówiłem, tutaj w bazie Zerga, w głównej bazie jest już przygotowywany pylon. E, za chwilę kończą się te gate'y, spodziewam się, że tutaj będzie bardzo, bardzo duży warping, sześć, siedem, siedem gate'ów. Także to jest prawie że all in ze strony Protossa. Tak jest, cztery sentry, one będą tutaj powoli, powoli, powoli zbierały energię.
żeby móc jak najdłużej force fieldować tą rampę. A kolejny warping to już będą jednostki, jednostki ofensywne i z tego, co widzę, to Zerg nie ma nawet Roach Warrena, on nie ma pojęcia, że, że ten atak jest w drodze. W tym momencie to jest ogromny, ogromny plus dla, dla Many. Tego typu zaskoczenie. Tutaj widzimy, że dziesięć zerglingów jest w drodze. Nie wiem, czy Zerg coś zauważył. Tak, dopiero w tym momencie widzi, że, że tu jest jakiś atak, ale te sentry będą w stanie w zasadzie w tym momencie w nieskończoność force fieldować tą rampę. Także Zerg może się już pożegnać z tą bazą. Te spine crawlery nie mają szans wybudować się na czas. E, cała ta baza, ten Queen, spawning pool. Spawning pool też powinien już być w drodze u Zerga, ale widzimy, że drugi nie jest zbudowany, ponieważ on też niedługo zostanie zniszczony. Te sentry mogą sobie spokojnie tutaj uderzać w, w te zerglingi, które się gromadzą przy rampie i niszczyć je bez żadnych, e, bez żadnych problemów. Mm, tutaj Mana musi zwracać baczną uwagę na to, by cały czas kontynuować stawianie tych force fieldów, ponieważ to jest, to, no to jest w tym momencie jego najważniejsze zadanie. Tutaj widzimy, że zeloty skutecznie dają sobie radę z jednostkami Zerga, a tutaj te desperackie, desperacko wybudowane zerglingi także próbują coś zrobić, ale w tym momencie, jeśli już te wszystkie dronki są wysyłane do walki, to jest to e, ostateczne, ostateczna po prostu desperacja Zerga i I wygląda na to, że, uwaga, Mana wygra ten drugi mecz. Także będzie to jego wygrana. Mm, tak, wszyscy jesteśmy tym zdumieni, ale tak czy inaczej naprawdę był to, był to, była to ładna taktyka ze strony Many. Te roache tutaj są już troszkę zbyt yy, późno wybudowane. Te trzy stalkery będą sobie spokojnie w stanie dać radę z tymi roachami. Te dwa spine crawlery, które idą tutaj, by ewentualnie próbować wybronić tą drugą bazę, też już są zdecydowanie zbyt spóźnione. Um, także to jest tylko moim zdaniem kwestia czasu, zanim y, Cytoplasma powie G G i, i, i wycofa się z tej gry. No w tym momencie zostało mu no, całkiem dużo dronów, owszem, nie powiem, y, to pewnie jest około trzydziestu, um, ale no to jest nic wobec armii, którą w tej chwili Protoss posiada. Kolejne stalkery w drodze, jest już ich już w sumie osiem, jedenastu zelotów, te, te cztery sentry, które wcześniej były, no i nawet te mutaliski przy takiej ilości sentry i stalkerów nie będą w stanie nic zrobić. I w tym momencie, w tym momencie Cytoplasma mówi G G, Mana wygrywa drugi mecz, także wygrywa cały pojedynek best of three. No i przechodzi dalej. O ile pamiętam, po walce z Cytoplazmą Mana y, grał właśnie ze Stefano. Jeden z meczy ze Stefano widzieliście już na moim kanale, ten jeden znalazłem w internecie. I ponawiam prośbę, jeśli macie dostęp do jakichś meczy Stefano z Dreamhacka, to zapraszam do wysłania ich do mnie. Mail jest podany w opisie filmu na YouTubie i przypominam też o drobnym, może nie konkursie, ale y, akcji zorganizowanej przeze mnie. Pierwszy replay, pierwszy, powiedzmy, sensowny replay, który do mnie dojdzie na maila, będzie castowany na moim kanale.
Będzie to dwudziesty, jest to specjalna, że tak powiem, promocja z okazji dwudziestego filmu na moim kanale. No, prawdopodobnie dwudziestego trzeciego albo czwartego, nie mam pojęcia, ile ich w sumie w tej chwili jest. W każdym razie dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam do lajkowania mnie na Facebooku, do pisania maili, do pisania komentarzy, do klikania thumbs up na YouTubie. No i cóż, do następnego casta.